Cześć, siemanko, witajcie, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku już na serii na polskiej farmie, już w 23 odcineczku i na samym wstępie zostawcie 10 łapek, to będzie kolejny odcinek z serii i lecimy, widzowie, po 200 subskrypcji na kanale, więc kto jeszcze nie subskrybuje, no to niech zasubskrybuje. Zasubskrybuje, bo będzie miał rok, najlepszy rok szkolny, jak to, no rok szkolny. Będzie miał same piątki i szóstki i napiszcie hashtag koniec wakacji, bo w ten film, widzowie, oglądacie 1 września, tak. Więc napiszcie hashtag koniec wakacji, a ja wam przypnę serduszko i widzowie, mamy Poloneza. Polonez stoi, obornik, widzowie, też stoi, a my przechodzimy. Tutaj też stoi, tutaj, widzowie, też stoi nasz zatorek, no, zatorek, widzowie, nas stoi i tutaj, widzowie, mamy nasiona, widzowie, kupiłem nasiona, no nasiona ziarna, tak zwał jak zwał, kupiłem od sąsiada i też zauważyliście pewno, że jest sadzarka. Sadzarka, widzowie, jest oczywiście moja, bo kupiłem ją od sąsiada tam za parę stówek, tam chyba za 800 zł, no bo on już likwidował gospodarstwo i udało mi się kupić taką sadzareczkę, zielony kolor, czarny, i akurat mi się przydała, więc no bo w tym odcinku będziemy sadzić ziemniaki. Więc tak, tutaj, widzowie, nic nie robiłem, rozrzutnik, orka, tu stoi 60. Tutaj też. Tutaj też możecie napisać, widzowie, gdzie ja mam to wziąć to drzewo. Oczywiście, czy sprzedać, czy nie, więc napiszcie w komentarzach, co z tym drzewem mam zrobić. I też z tym drzewem, co ja mam tak w ogóle zrobić, bo ja nie wiem, czy to sprzedać, czy nie. I tutaj, widzowie, stoi wiata, co zauważyliśmy w poprzednim odcinku. Drzewo na drzewo, no to drzewo aktualnie poszło oczywiście na deski. Na deski, widzowie, wiata taka, ten 4 krokwy, takie baliki. Tutaj mamy taki ternit obok położyło, bo już mi desek nie starczyło, więc położyłem. Położyłem, więc tak. I widzowie, Więc tak widzowie, więc tutaj też i podczepiamy, chyba będziemy robić to 60. Odczepię. Dobra. Kurde widzowie. Która też, dobra, sadzarka jest i nie wiem widzowie, jak to tak szczerze zrobić. I nie wiem kiedy, dobra, czy, dobra. Też widzowie, też tutaj, no dobra. Kurde, widzowie, sadzarkę, dobra, napełniliśmy sadzareczkę i jedziemy. Jedziemy widzowie sobie na nasze tylnie pole, no bo tutaj będziemy sadzić, widzowie, sobie będziemy tu sadzić ziemniaczki oczywiście, więc też, więc tak. Tutaj tylko nie wiem, dobra, od tej strony sobie tak szczerze zaczniemy. To się jakoś ma. Zajebiście. No i widzowie sobie sadzimy ziemniaczki. Kurde, mijaka widzę, tak szczerze robię, ale dobra. Poza... Nie wiem, czy widzę będziemy cofać, czy nie. Aha. Nie, chyba widzowie nie będziemy cofać, tylko będziemy jeździć tak w to i z powrotem, tak szczerze, więc tak. Więc widzowie też z naszą 30 widzowie nie wiadomo jaką, nie wiadomo jak. A, i też widzowie powiem wam ciekawostkę, bo pisaliście mi w komentarzach, kiedy będzie jak to tamten Zetor, co prowadziliśmy do remontu. Tamten Zetor jest właśnie skończony z remontu, więc w następnym odcinku widzowie będzie widzowie odebrany, pewno pojedziemy go odebrać, pójdziemy go odebrać, więc ten, pójdziemy, więc będzie fajnie i go pewno od razu sprzedamy. Sprzedany Zetorek będzie, więc mi taki tak szczerze ciągnik nie jest potrzebny. No dajcie znać, jak to, czy nam ten Zetorek tam 120 konny, czy jest jak na razie potrzebny, bo mi się wydaje, że jak na razie nie. Oczywiście. Może w przyszłości tak, ale jednak bym na tej serii nie chciałbym iść w Zetorę z racji tego, że nie.
Kurde, ale ma to zajebisty. Widzowie, to ma taki zajebisty ta 60 klimat, ta mapa, widzowie, ma taki klimat. Widzowie, też ten klimat ma zajebisty ta mapa, tak szczerze, pojedziemy sobie trochę w środku, ale klimat ma tak szczerze zajebisty, tak szczerze to też widzowie by się przydało jechać jak to, ale nie wiem. Nie wiem, też widzowie możecie napisać, o której byście chcieli filmy, jak to, czy o 11, czy mam zmienić, jak będzie ten, jak będziecie chodzić do szkoły, więc ten możecie napisać ten, o której byście chcieli filmy, żebym wrzucił, czy 12, czy 15. Mi się wydaje, że taka 15 to będzie ok, ale też wasze zdanie też. No i dobra widzowie, to jest już skończone na spokojnie, tak szczerze, więc tak. O. Kurde, tutaj widzę taki mały, malutki miaczek, tak szczerze zostanie, ale dobra. Niech i tak będzie. Nie wiem. No i jedziemy kolejny raz, więc ładnie będzie wszystko. Ale like widzowie, tak szczerze. No i tylko widzę poprzeczniak i możemy stąd jak to zjeżdżać, tak szczerze. Więc ładnie, więc tutaj też cofniemy, cofamy sobie i jedziemy, tak. I jedziemy widzowie sobie tu, ale widzę, ta wiata mi się tak szczerze podoba, tak szczerze. Nie no, też napiszcie jak to, co sądzicie tak szczerze o tej wiacie, no napiszcie w komentarzach, czy wam się podoba ta wiata, czy nie, więc bo mi się bardzo ta wiata, bardzo mi się podoba, więc tak. Więc będzie ładnie, więc ten.
No podoba mi się ta wiata tak naprawdę, więc tak. No i dobra. Jedziemy sobie tutaj też. Aha, ha. No i poczekajcie widzowie, ja cofnę tylko i trącę to. To widzowie tak trącę. Widzowie tak. O. O, no i oto Polska walczyła tak szczerze, więc tak. Nie wiem, widzowie. Widzowie mi... Widzowie. Tutaj widzowie to jest Zetorek, tutaj widzowie mi kazaliście, wysiadłem z 60 z racji tego, że napisaliście mi w komentarzach, żeby też połowę wywalić na pole, połowę sprzedać sąsiadowi, więc w kolejnym odcinku też pojedziemy sprzedać to sąsiadowi ten obornik, sprzedamy ten, wywalimy mu to na pole, ale też tak. Więc tak, więc będzie dobrze na pewno. A my sadzarkę co? Stawiamy sobie tutaj. W sumie widzowie byśmy mogli to tak szczerze otworzyć. Lejka widzowie sobie tak szczerze przestawimy, bo to jest leciutki lejek. Tam w realu też byśmy tego lejka wzięli w sumie. Ci prasa, tu stoi prasa, tu kosiarka, tu będzie to, więc nie, dobra, niech tu widzę, na razie to stoi. Nie wiem, widzę, pojedziemy jeszcze tak szczerze. To dobra. I tak widzowie, w tym odcinku to już będzie no niestety na tyle. Dzisiejszy odcinek będzie taki króciutki, ale myślę, że jest fajny. Tak, zostawcie 10 łapek w górę. To będzie kolejny film i lecimy po te 200 subskrypcji na kanale, więc do następnego, na razie, cześć.